Hej, cześć, witajcie widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Robloxa. Dzisiaj też będzie taki odcineczek bardziej growy, bo ten jest po prostu informacyjny, ale serio jest bardzo ważny. Musicie zostawić łapeczkę w górę, musicie zostawić subika i przekazać ten film innym, żeby też wiedzieli, żeby tego, co zaraz powiem, po prostu nie robić, ponieważ jest to totalnie chore, co właśnie się stało w Robloxie. I to nie jest żaden fake, serio, jakby tytuł nie kłamie oczywiście tego filmu, za wejście do tej gry em, były bany. Dosłownie mnóstwo ludzi, nie wiem nawet już w ilu liczyć, ale naprawdę mnóstwo ludzi wchodziło w tą grę, czy z ciekawości, bo ktoś inny już o tym powiedział, bo to było właśnie wczoraj, z tego co wiem, i generalnie czy po prostu wbili, bo nie wiedzieli, a chcieli zobaczyć gierkę. Widzowie, co mogę powiedzieć? Nigdy nie wchodźcie w takie dziwne, jakieś podejrzane gry. Gra nazywała się Crosswoods A dwa jakaś, no nieważne, no nazywała się tak, to się nazywała i generalnie ta gierka, jak pisał mm, na Twitterze Roblox, w sensie taka stronka, która tam od Robloxa generalnie, no i słuchajcie, ta stronka napisała, że po prostu wchodząc do tej gry, mm, gra wykorzystuje jakieś nowe skrypty, które jakby oszukują grę, czyli wiecie, oszukują grę i piszą z waszego konta, czy coś takiego, jakby triggerują czat na waszym koncie, na którym wbijecie do tej gry i po prostu wtedy odpala mm, jakiś spam naprawdę złych słów i wiecie, no skoro jakby Roblox ma automatyczną taką, automatyczny system moderacji, automatyczny takie mody są, które po prostu pewnie zdarzyło wam się wiele razy, że dostaliście bana, bo coś tam napisaliście i to od razu. No to tak właśnie jest też tutaj automatyczny taki mod Robloxa wykrywa to, wchodząc do tej właśnie podejrzanej, dziwnej gry od gościa Client Error. Wiem, że jest kilka takich nowych też profili i też są takie gierki Crosswoods A dwa i słuchajcie, generalnie to, co bym polecał, to po prostu uważać, serio uważać, bo wchodzenie do różnych takich gier podejrzanych, nowych, nie radzę, jakby nigdy tego sam też nie robię. Jak już to tylko do takich zaufanych, wiecie, dużo osób gra czy coś. Jak widzicie grę, w której nie ma ludzi, a, a niby jest dużo wizyt, no to raczej tutaj może być nieciekawie. Niestety jest taka, jest taka nowa luka na Robloxie, która pozwala do twórcom, którzy właśnie o tym wiedzą, tworzyć takie gry, do których wchodzimy, zaspami nam czat z naszego konta i po prostu dostajemy bana na, na ileś dni albo permanentnie, no zależy. Mówię, to generalnie jest takie dziwne, jakby jak ja o tym usłyszałem, właśnie przyjechałem też dopiero, żeby wrócić do nagrywania, usłyszałem o tym, to mówię, muszę was poinformować, no bo jednak wiecie, jakby, bo może ktoś nie wiedzieć, przekażcie po prostu ten film wszystkim, którym się da, po prostu waszym przyjaciołom, koleżankom, kolegom, bo serio, jakby sam bym nie chciał, żebyście dostali bana, no bo kto by chciał dostać bana, co nie, więc naprawdę powiedzcie wszystkim, komu się tylko da. Był, był taki jak najbardziej incydent, nie wiem, czy to już jest zażegnane, czy dalej jest ta luka, ale mówię, dla pewności nie wchodźcie w jakieś dziwne gry, które po prostu są od Client Errora, albo po prostu jest to jakiś Crosswoods, czy inna w ogóle gra, która no pachnie czymś podejrzanym, co nie? Jakby aktualnie lepiej się wstrzymać i grać w jakieś takie zaufane, popularne gierki. To ja byłem Merez, dzięki za wysłuchanko.